Siemano mordeczki, z tej strony Marcinator. Mam na sobie taką fajną wlepę. Pyroshell robi wrażenie, Beats robi wrażenie. Proszę Państwa, siedzę sobie u dziadków i wpadliśmy z ekipą na fajny pomysł. Jest lato, jest strasznie gorąco, jak widzicie, płomienie. I co? Z tej okazji, proszę Państwa, robimy Hot Summer Sale na Pyroshellu. Ale jak będę Wam o tym mówił, to będę pokazywał fajne rarytaski, żeby było fajniej się Wam to oglądało. Proszę Państwa, teraz no, są flary takie. Tutaj wyciągnąłem ostatnio o biały ląd do projekciku. Bet na sekundę, fajna sprawa, bardzo fajna. Polecam sobie zakupić, jak ktoś chce robić fajne projekty. Przejdźmy sobie, proszę Państwa, do szczegółów. Przy okazji będziemy pokazać fajną, zabytkową pirotechnikę z mojej kolekcji. Mianowicie, jak teraz tutaj widzicie, o, do tego trzeba wziąć coś wyjątkowego, nie? Jest gorąco, są upały. No to proszę Państwa, na wszystko. Ej, na tych ekstremalnie, o kurde, troszkę, widzicie to? Na ekstremalnie rzadkich petardach, śmiało mogę powiedzieć, że jedne z najrzadszych, pojawi się kupon rabatowy. 33, nie, przepraszam. Od teraz, od kiedy wpada ten film, jest 33,33% rabatu na wszystko. U nas nie ma od, u nas jest na wszystko. A wiecie dlaczego? My nie lubimy, aż dałem kamerę na siebie jeszcze na chwilę. Ja nie lubię, jak ktoś pisze, no, do 40%, do 30%. Potem wchodzicie i co? Jeden produkt jest o tyle przeceniony, a większość 15, 20, albo i nie, jest tak gorąco, aż się napije. W Pyroshellu nie obijamy w bawełnę. 33,33 to na wszystko. Dziękuję bardzo. Jedziemy dalej. Promocja trwa od dzisiaj. To znaczy od 21. O, TB5 pakowane po 20. O nie! Znaczy TB5 blue. Wysypało mi się. To są takie bardzo fajne petardy stare. Od 21 do 28 przez tydzień. Zobaczcie, takie fajne petardki od Funke. Myślę, że znawcy znają. Bardzo fajna jakość wykonania, gruby korpus. Znaczy gruby korpus niczym nie świadczy, ale te petardy naprawdę są kozak, więc no. Mega petardki. Do 28 macie 33% na wszystko, mordeczki. Na wszystko dajemy wam. Tu mamy P1000. MVP-ki oczywiście stare. Trochę z nich się sypie. Ale z nich się sypało zawsze, więc to nie ma o czym w ogóle dyskutować. Gdzieś tu będzie napisane MVP. Ta jest tam MVP napis tu, o nie? Do czego dążę?
Tak, do 28 przez tydzień. Chciałbym też Wam powiedzieć o meetupie, który jest w najbliższy weekend, za tydzień. Data, tutaj wszystko napisane, będziecie mieli teraz, tu się Wam wyświetla, o których godzinach, co i jak. Zapraszam Was, będę ja, Marcinator, będą naprawdę zarąbiste atrakcje. Znowu wracamy na mnie. Robimy coś, czego nikt inny nie robi. Fajne meetupy, coś nowego, wyjątkowe okazje cenowe, wyjątkowe niespodzianki dla Was będą. Najwięksi youtuberzy z Holandii. Nie ograniczamy się tylko do Polski, więc zapraszamy. Będę ja, autografy i te sprawy. Będą fajne koszulki Pyroshella limitowane do zdobycia. Będzie after party. Będzie bardzo duże strzelanie z produktów Jorge. Więc jeżeli macie ochotę wbić do Słubic, to wszystkie informacje i w ogóle przypnę Wam w pierwszym komentarzu pod tym filmikiem wydarzenie oraz link do promocji na Pyroshellu. No a tu jeszcze więcej tych owych petardek. No i dlaczego robimy taką wyprzedaż? No bo wiemy, że chcecie wyprzedaże, pytacie się, osoby mi pisały, Marcinator, czy będzie jakaś fajna wyprzedaż na Pyroshellu. No będzie. Hot Summer Sale na Pyroshellu, bo jest gorąco, bo jest lato, <laughs> więc trzeba zrobić gorącą promocję, wyprzedaż dla naszych kochanych widzów, dla naszych kochanych kupujących. O, co tu jest? Zobaczcie, co tu mamy. Wow, szelki! Od Superpera, stare, stare jary. Dobry towar. No i tak, mordeczki, zrobimy dla Was promocję. A, no jeszcze chciałem powiedzieć, że od dzisiaj, od 21 do 23 osoby, które złożą zamówienie na Pyroshellu, w poniedziałek zrobię live losowanie i z tych osób, które zamówiły jakieś zamówionko, minimalna kwota, ustalmy 2 stówki. Do wygrania będzie tor. W poniedziałek robię losowanie o godzinie 17. Marcinator, live'a puszczam, losuję, biorę wasze numery zamówienia i będzie tor do wygrania, hit tego roku. Czy może być lepiej? No nie wiem, czy może być lepiej, proszę Państwa. No. Myślę, że coś fajnego, taki szybki vlog informacyjny, więc tak jak mówiłem, mega promocja na Pyroshellu, minus 33,33% na wszystko. Nie do, nie do. Rozróżniajcie do i aż. No i pamiętajcie też, że Pyroshell ma takie ceny, że nawet jak u kogoś macie 40, u nas 30 parę, to i tak u nas lepiej wychodzi, nie? Tak dla kumatych, wiecie o co chodzi, nie? No. Sprawdzajcie te ceny. Nie mówię, że mamy wszystko najtaniej, ale mamy fajne, konkurencyjne ceny. O, petardki takie. Może komuś do zamówienia. Komuś rzuci do zamówienia taką paczkę P1000?
Jakby ktoś chciał to pisać, numer zamówienia, to może komuś wrzucę taką pakę z autografikiem Marcinator albo bez. Po prostu wrzucę komuś, jak ktoś napisze w uwagach do zamówienia, że chce P1000, jedną paczkę mogę wrzucić komuś. Ja się mogę podzielić, bo mam tych paczek parę, jak widzicie. Więc czemu nie? Czemu by nie? To są moje największe rarytasy w mojej kolekcji. Bo to, proszę Państwa, nie są zwykłe Supremo. Znaczy nie są zwykłe PS5, tylko zobaczcie. To są od Supremo. Jeden z najrzadszych petard, rzadszy od 10S-ów, Screamy 10S. Bardzo rzadkie petardy, mają naprawdę dużą wartość rynkową na rynku wtórnym. Ja ich nie sprzedaję na razie. Było parę osób chętnych, ale na razie stoją u mnie w kolekcji. Takie fajne petardki. Napiszcie, jakie wasze są jakby największe perełki w waszych kolekcjach. No i to tyle, nie? Tak jak mówiłem, macie podpięte linki pod tym filmem i do promocji, i do wydarzenia Pyroshell Słubice. Zapraszamy, tam więcej w tym wydarzeniu dowiecie się wszystkich informacji, o której, do której, bo od 11 do 20, piątek, sobota, przepraszam, sobota, niedziela, więc zapraszamy wszystkich chętnych. Będą mega okazje cenowe, mega fajne, tam przygotowaliśmy dla Was atrakcje, myślę, że nie pożałujecie. Zresztą zobaczycie relacje, bo vlogasek będzie z tego nakręcony, więc myślę, że to był taki szybki, bardzo szybki vlog informacyjny od wujasa Marcinatora, Pyroshellora. Patrzcie tutaj, co tu pisze. Explosive in your face might hurt you. Wybuch w twoją twarz może zaboleć. Pamiętajcie, odpalajcie z głową. My tak robimy, a jak nie robimy, żartuję, tak oczywiście robimy. Taki szybki vlog informacyjny od wujasa Marcinatora. Kupujcie. Pamiętajcie o konkursie z paletą. Każde zamówienie może wygrać palety na Sylwestra, ale o tym powiem w najbliższym vlogu. No, trzymajcie się, jest gorąco, muszę się napić.